Myślę, że jest to marzenie każdego inżyniera, bo zawsze uważałem, że nieruchomości komercyjne i budowanie biurowcy, drapaczy chmur to jest najciekawsza rzecz, którą można robić. Jest to kilkaset milionów kontraktów, milionów koron norweskich, które trafiły do polskiego rynku, na polski rynek, no i na międzynarodowy rynek myślę, że będzie to liczone w grubo ponad miliard koron norweskich. Początek rzeczywiście nie był najłatwiejszy, bo dużo odmów otrzymywałem, wysyłałem dziesiątki, setki C V. No i wtedy, wtedy wiedziałem, że trzeba zrobić coś więcej, czyli nie można tylko siedzieć w domu i, i wysyłać. Trzeba było pokazać swoją osobowość i to, kim się jest, czyli zdobyć ten bezpośredni kontakt z, z, z Norwegiem. I tak trafiłem na pierwszego project managera. Następnego dnia zadzwonił do mnie właśnie ten dyrektor działu kadr z informacją, że prezes firmy chce się ze mną spotkać i żeby mnie przepytać i, i przeprowadzić ze mną interwiu. No i tak się to zaczęło. Jest to dosyć skomplikowane. Polega na tym, że kupujemy grunt, na którym na ogół znajduje się jakaś nieruchomość. Następnie badamy i analizujemy ten potencjał inwestycyjny tej nieruchomości. Gdy okazuje się, że jest dobry, no to wiadomo, dokonujemy tego zakupu. Następują regulacje administracyjno-prawne. Gdy już otrzymujemy warunki zabudowy, zlecamy nasz kontrakt generalnemu wykonawcy. Wcześniej jeszcze oczywiście tworzy, tworzymy całe studium projektowe, projektujemy cały budynek, no i realizujemy go, następnie komercjalizujemy powierzchnię biurową i taki budynek już wybudowany, oddany do użytku i skomercjalizowany sprzedajemy inwestorom. Są to na ogół banki lub fundusze inwestycyjne. Ja sam widziałem, jak inwestorzy, klienci reagowali, gdy firma miała już w swoim portfolio jakiś projekt w Norwegii zrealizowany. No to znaczy, że to już jest swój chłop, to już on już wie, z czym, co się z czym je i, i on już coś na pewno wie o naszym rynku. Zatem z nim można już pracować. Podbicie rynku brzmi bardzo górnolotnie i, i, i jest pojęciem takim, e, można powiedzieć, że ktoś sobie stawia wysoki cel i, i podbijam. Ale oczywiście jest to jak najbardziej do zrealizowania, tylko e, trzeba to porównać do zjedzenia dużego słonia. Czy da się zjeść dużego słonia? Oczywiście, że się da, tylko trzeba go jeść po kawałku. To jest niezmiernie istotne, by o tym pamiętać i założyć strategię jednak długoterminową. Nie jest to rynek dla krótkodystansowców, trzeba podjąć pewną, e, założyć pewną inwestycję i, i nastawić się, że będzie, będzie to jakiś czas trwało, zanim ten kontrakt wpadnie.